Cześć wszystkim, ja jestem... Cześć wszystkim, z tej strony PowietszoHolik i ze mną jest mój brat Cyprian.
Dzień dobry.
I dzisiaj zagramy sobie w Moon Tycoon. Oczywiście na tablecie, ponieważ nadal nie mam dostępu do kompa, ponieważ w 15 minut raczej go nie zdobędę. Dobra, mogą być trochę lagi, raczej są na pewno, ponieważ też je widzę. Ale dobra, kupujmy już pierwszą kopalnię. I zaczynajmy tego tycoona.
Jaką kopalnię?
No normalnie kopalnię, bo było napisane kopalnia.
Dropera.
A to w ogóle klikać trzeba. Wyłączę czat tylko. Okej.
Ale to tak, Dawid?
Co?
A możesz to wyłączyć jakoś?
To? Tak, mogę wyłączyć, widzisz?
No to teraz łatwiej będzie ci się chodzić.
No. W ogóle muszę wyłączyć szybko muzykę w opcjach, bo nie mam pojęcia, czy to ma w ogóle prawa autorskie, czy nie.
Kolejny śmiech. To jest, co się nagrało.
Wiem. Przecież mówię to do widzów, a nie do ciebie.
To jest.
Co?
Ale wiesz co?
Co? Ej, ale tu mi się nie pokazuje, ile mam kasy. Ej, czemu mi... Nie mogę tego włączyć teraz? Co się stało?
Ja na telefonie.
I dlaczego to wszystko wypada i nie jedzie dalej? Rozłączyło mnie czy coś? Czy lag był jakiś? Dobra. Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Nie mam też pojęcia, ile mam pieniędzy, ani nic takiego.
Bo chyba może zero.
Ale gdzie o to mi chodzi, bo... Co jest? Co to się dzieje w ogóle? Nie wyłączyłem czegoś w opcjach czasem? Nie, no nie wyłączyłem niczego. To o co tu chodzi? Ja chcę wiedzieć, ile mam pieniędzy. Dobra, może zrobię szybki restart. Wyjdę i wejdę po prostu jeszcze raz.
Ale to ciągle się nagrywa.
Wiem, że to się ciągle nagrywa, Cypek, przecież.
Nie.
Jakbym chciał, to bym przerwał nagrywanie, tak? A tego nie zrobiłem, więc wiem, że się nagrywa. Nie jestem jakiś głupi. Dobra. Mam nadzieję, że teraz nie będzie problemów. Po prostu nie będę tamtego, o właśnie tego, co tam jest z tą kasą. Nie będę tego wyłączał po prostu. Albo jednak wyłączę. O. Może się tak... Dobra, teraz muszę muzykę. Aha.
Jeżeli wchodzę w to menu... A, dobra. Tylko to jest... Okej, naprawiło się. Więc teraz będę widział, ile mam kasy. Więc kupmy pierwszą kopalnię za...
Dawid?
Co?
Wiesz, że tylko ty jesteś na tej planecie?
0. No i fajnie. Czemu mi zniknęło?
Nie, to nadal tam jest.
Czekaj. Aha, mogę klikać. Tylko że to jest niewidzialne. Co tu się stało? Ja nie wiem, gdzie mam klikać teraz.
<laughs>
Halo. Dlaczego to jest niewidzialne?
Nie wiem, podejdź do tego.
Ej, nie, czekaj. To coś się zepsuło. Może reset charakter zrobię. Wątpię, że to pomoże.
A czemu czapka ci spadła?
A czemu nie?
Czemu tam?
Mhm. Tak jak myślałem, to w ogóle nie pomogło.
A najgorsze, że trupy zostają, jak umierasz.
Nie, znikają.
Jak w nie wejdziesz.
Dobra, przestań już marudzić. Dobra, będę klikał w niewidzialną maszynę. Czemu to w ogóle tak lata? Na czym to leży, jak tu nic nie ma? <laughs> Chyba znalazłem przycisk. <clears throat> O, wreszcie się pojawiło, dobra. No to teraz już będzie łatwiej.
Wystarczyło poczekać.
Może się uda zrobić całego tego tycoona w jednym odcinku, może nie.
Dawid? Dawid?
Co?
Tam możesz coś kupić.
Nie mogę, bo nie...
Daleko.
A tam, a to nieważne. Na razie. Czemu nie mogę klikać? Co się stało? Już coś się zepsuło? A dobra, kupię to. Nie mam pojęcia, dlaczego to nie chciało działać. Może teraz będę... No. Aha, czekaj, dlaczego przycisk był wcześniej czerwony? O co? Aha. Tak jest czerwony, to nie mogę klikać? Nie, no mogę. No to o co z tym? Dobra, nie wiem. Ten odcinek to jedne wielkie problemy techniczne. <laughs>
No i nic.
Dobra, zaraz będę miał 100 hajsu. Więc kupię sobie pierwszego dropera.
Zaczynasz na chwilę firmę.
Nie mogę zatrzymać, bo będę musiał zaczynać od nowa nagrywanie.
Ale zatrzymać.
Nie mogę zatrzymać, mogę tylko skończyć. Że już nie będę mógł tego później połączyć czy coś.
Nie mogę tak.
O nie. Czyli nie możesz tak jak na kompie?
Nie, nie mogę tak jak na kompie.
Bo gdybyś zatrzymał, to byś mógł pozbierać kasę i kupić dużo rzeczy.
Mhm.
Ale to by ci trochę zajęło, nie?
No to co, po prostu odcinek będzie dłuższy i tyle.
No i czemu tam krotki się na tym pojawiły?
Bo tak. Nie pytaj mnie, to nie ja tworzyłem ten tryb. Pewnie zaraz ktoś tu przyjdzie i zacznie nas zabijać. Bo w sumie jest tu dużo osób na tym serwerze i mają dużo kasy. Pewnie jakieś już fajne bronie se pozdobywali. Mhm.
A do ciebie nie przyjdą.
Mam nadzieję.
Dawid, w ogóle to na środku, nie?
Co? Mhm.
To jest kasa za zabijanie.
Nie, to są kile, a nie ten. A nie kasa za zabijanie.
Ale
A to po prawej to są śmierci.
masz jedną śmierć.
No.
Bo się zabiłeś.
No i co?
Tu można mieć coś moc.
Dobra, cypek. Nie gadaj tak ciągle.
Dobra.
Co to jest? Double saber. No, mówiłem, że już ktoś we mnie. Wiedziałem.
To są Gwiezdne Wojny?
No.
Masz podwójny miecz.
Mam, ale nie będę go używał. Pa. Już. Mam miecz świetlny.
A weź do kogoś pójdź.
Nie.
Czemu?
Bo ja prowadzę neutralne życie, nie będę agresywny. <laughs> A zwłaszcza, że gram na takim słabym tablecie. W ogóle wyłączę to.
Mój był jeszcze słabszy.
No nie musisz się chwalić. Dobra.
Ale ja się chwalę, że
Za 500 kupię se ściany. To może już mi nikt nie wlezie. Bo że są jakieś latające rzeczy w tym tajkunie, a ja to nie wiem.
są.
No raczej są.
Są jetpacki.
Skąd wiesz?
Stąd, że w Gwiezdnych Wojnach były jetpacki na Krona.
Nie wiem, czy w Gwiezdnych Wojnach były jetpacki, czy nie. Ja nie oglądam Gwiezdnych Wojen.
Dawid, ja to oglądałem na YouTubie.
Dobra, ale nie oglądam. Znaczy ten, masz mi nic nie mówić.
Ale są jetpacki.
Tylko nie mówcie, że to będzie taka mała ściana. Tylko że to naprawdę będą... Mhm.
To nie była ściana.
To było ściana. Czy ja kupiłem jedną ścianę i ona jest tu? Serio?
Ej, nie.
Serio? Czy może po prostu się nie pojawiły jeszcze? Mam nadzieję, że się nie pojawiły. Zaraz sprawdzę. Tak, tu są ściany. Dobra.
Ale drzwi musisz sobie kupić.
No.
Bo inaczej będą ci nadal włazić.
Zbieramy teraz 500 na Enchanter.
W ogóle czemu tamte się zatrzymały? Jakieś zlagowana jest ta gra.
Musisz poczekać.
Albo to przez to, że wrzucam właśnie odcinek z Hopelessa 3 na YouTube'a. I to też może być przez to po prostu.
A co jak już się wrzucił?
No to co?
Nieważne.
Dostałbym powiadomienie, gdyby się wrzucił. A co, wrzucił się? Tak, wrzucił się.
No czemu masz lagi?
Nie wiem, dobra. To pewnie przez internet po prostu. Chociaż ja mam dobry internet, więc nie powinno tak być w ogóle, co?
Nie Dawid? Nie mów, że w tych ścianach są okna.
Nie, nie ma.
To czemu widać podłogę z tych ścian?
Nie ma okien w tych ścianach. To są dziury. Okna będzie trzeba kupić.
O kurczę. Czyli mogą ci przechodzić przez te okna?
No. O kurde. I teraz to wszystko poleci, dobra. <laughs> W końcu się odlagowało. Enchant. Tak kijowo jakoś to wygląda.
Ale w kulki się to zamienia.
I znowu zaczęło się lagować. Dobra, nieważne. Przynajmniej kasa nie stoi w miejscu, nie jest zlagowana. Na razie. Ale się szybko teraz zarabia.
Ej no. To teraz kilka naraz.
No i patrz, już mnie stać na dropper. Już nie muszę klikać nawet.
A nie bierzesz tego podwójnego miecza?
Nie. Co to za wielka kulka? A to się ten robi. O nie, już ktoś mi się tu Idź mi stąd! Bo cię kurde potnę mieczem świetlnym. Chodź tu. O nie, on ma minigana jakiegoś. Nie wolno tak. Ej kurde, znowu mnie zabili.
Podwójny by był lepszy.
Dobra, kupię sobie drugie piętro. Jest minigun? Nie mogę go podnieść, niestety.
Tak. To jest minigun. On zginął. On się zabił.
No. Tylko tutaj nie ma, że... A tu kolejne są? Ale czekaj.
Bo
Ale ja... Nie, to jest beam drop jakiś. Co to jest w ogóle? Co to jest?
Aha.
To ci zarabia kasę.
Tylko gdzie to wysyła te pieniądze? Bo chyba nie na tamten tor, bo jakoś nie widzę za bardzo. No może jednak. Nie wiem. Mam nadzieję, że zarabiam za to.
Masz 1000. Masz więcej.
No szybko się teraz zarabia.
Ej, no. No i już lagów nie masz.
Tylko sprawdzę, czy mi się nagrywanie nie skończyło czasem. Bo jakby tak było, to by było mi smutno bardzo. Czemu ja mam tak mało kasy? Co się stało? Przecież przed chwilą jakieś 1000 miałem co najmniej.
Dawid?
Co?
A trzeci odcinek będziemy 3 godziny nagrywać?
Ile?
Albo 2?
Ile?
3 albo 2 godziny.
Pogięło cię?
To jedną?
Czemu ja mam robić odcinek, który ma nawet jedną godzinę w ogóle? Czemu tak długo?
Nie wiadomo.
No to się dowiedz i wtedy...
Sam tak powiedziałem.
Nie. Ja nie, przecież nie będę nagrywał przez godzinę.
No to czemu nagrywasz przez godzinę?
Nie, ja ustawiłem, że ten... Bo musiałem ustawić jakiś limit, to ustawiłem godzinę. Ale ja nie muszę tyle nagrać.
Dawid, a będę mógł pograć?
Rozumiesz? Ale w co?
No robię.
Przecież ty masz cypek. Masz swój telefon.
Który mama zabrała do pracy.
Mhm. Jak będę mógł grać na komputerze, tak?
Mhm.
To będziesz grał na moim tablecie i nagramy sobie razem, jak gramy w coś.
Dawid, będziemy grać w Park Tycoon.
Co? Może, a może nie.
Ale Dawid,
Co? W ogóle jak przejść piętro wyżej?
wiesz co?
O, tu jest jakiś portal chyba. Czy co to jest?
Portal.
A może to jest drabina? Nie, to nie jest nic. Nie, no to jest wyjście ewidentnie na górę.
Drabina.
Tylko tam się wejść nie da.
No ale to powinna być drabina.
Albo muszę sobie gdzieś tutaj po prostu drabinę.
Postawić.
Albo dworem się... Nie wiem, nie mam pojęcia.
Wolę pewnie.
Spróbuję pochodzić gdzieś wokoło, to ten... Może coś znajdę. Nic nie ma. Chyba że to jest taki jednopiętrowy tajkun. Taki mały.
Bo jak tak, to się wściekniemy.
Czemu?
No bo my lubimy...
A nie, widzę już, że da się tam.
No więc my lubimy długie tajkuny.
No chyba ty.
Ty nie lubisz?
Nie, ja nie lubię, jak tajkuny są długie, więc proszę mi tu nie kłamać.
Ja lubię PewDiePie Tycoon.
No, fajnie. A możesz nikogo nie reklamować na moich odcinkach?
Przepraszam.
No.
I ogólnie fajna ta gra. Przepraszam.
Dobra, czekamy na 5000. To będziemy mieli Gatling Laser. W ogóle minigun to nie jest to samo co Gatling?
Się.
Nie wiem. Nie ogarniam, dobra.
Nie wiadomo.
<coughs>
Też nie ogarniam.
W ogóle czemu to tam jest coś wbite w sufit? Może to są schody tak kijowo postawione? Że trzeba się domyślić, co to jest. Nie, no raczej nie, bo przecież to się doskoczyć nawet nie da. Chociaż? Chyba to kupiłem. Tylko pytanie teraz, co to było? I pytanie, dlaczego moja postać znowu zniknęła. Fajnie. O, jest.
Gdzie ty musisz wejść, żeby to kupić?
Nie wiem, spróbuję tam wskoczyć na górę. Aha. Okej, nieważne. <clears throat> Wyjdź stąd. No i znowu mam 1600, a przed chwilą miałem więcej i nie wiem, co tu się dzieje. <clears throat>
Pewnie coś kupiłeś.
Nic no. No w sumie mogłem to kupić, co tam było wyżej, ale...
No zobacz.
Nie.
Czemu?
No bo nie.
A ile to kosztuje to na górze?
Skąd mam wiedzieć? Przecież tam nie byłem.
A spróbuj wejść tym czerwonym jeszcze raz.
Próbowałem. Co to jest w ogóle?
A już...
O, fajnie.
No weź chociaż jeszcze raz spróbuj.
Cypek.
Mhm.
Nie odzywaj się. Nie wiem, może mam tu stać? Się nie ruszać, to mnie teleportuje na górę? Raczej nie. Może to jest jakiś bug. Albo po prostu ja jestem jakiś dziwny i nie rozumiem, jak to się gra.
A może trzeba na to kliknąć?
A może nie? Dobra, wezmę sobie to. Spróbuję kogoś zabić. I chyba na tym zakończymy odcinek.
O.
Bo nie widzę za bardzo sensu dalej tego nagrywać, skoro nie mam pojęcia, jak miałbym w ogóle tutaj dalej grać. Bo nie widzę żadnego wejścia na górę. Chyba że jest gdzieś z tyłu albo z boku. <coughs> Da się w ogóle jakoś przeładować to? Czy się nie da przeładować? Czy może się samo przeładowuje? Nie ma żadnego wejścia. Niestety. Dobra. Idziemy komuś poprzeszkadzać. Nawet nie wiem po co. Tak po prostu.
Dawid, zapytam się taty, czy będziesz mógł grać na kompie za chwilę po odcinku, żebym mógł coś z tobą nagrać. Okej? Dobra, Dawid?
Ale zlagowane są te pociski. O, zastrzeliłem go. No cześć. O nie, wyciągnął miecz świetlny. No i po mnie. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, jeśli się spodobało, to łapka w górę. Cześć.